Jak mówią radni Platformy Obywatelskiej, czara goryczy się przelała. Prezydent musi zlikwidować dwie spółki miejskie, które rzeczywiście w ostatnim czasie są źródłem wielu problemów. Mowa o spółce Szczecińskie Centrum Renowacyjne i Nieruchomości i Opłaty Lokalowe.
Spółki typu SCR i NIOL rozwiązać, bo one szkodzą miastu. Generalnie trzeba się zastanowić, prezydent musi się zastanowić nad tym, czy tak powinno się zarządzać miastem jak w tej chwili, że spółki dysponują ogromnym majątkiem. Praktycznie miasto nie ma na nie wpływu. Spółki są dobrym sposobem na zaciąganie kredytów. Pozornie miasto ma znakomity rating, ale miasto jest jednym z najbardziej zadłużonych miast polskich.
Radni Platformy Obywatelskiej zarzucają prezydentowi Piotrowi Krzystrowi brak jakiejkolwiek kontroli nad działaniem spółek miejskich. Powoduje to, że miasto traci ogromne pieniądze, a same spółki działają niezgodnie ze swoim przeznaczeniem.
Pan prezydent w trybie pilnym podjął działania weryfikujące pracę wszystkich spółek miejskich, w tych spółek oczywiście, w których miasto ma udziały, by bardzo dokładnie przyjrzał się oddelegowanym osobom do rad nadzorczych, czy rzeczywiście praca tych osób jest wypełniana zgodnie z powierzonymi im zadaniami.
Szczecińskie Centrum Renowacyjne zostało powołane, by odnawiać i sprzedawać kamienice w centrum Szczecina. Ze swoich obowiązków wywiązuje się póki co bardzo przeciętnie. W roku 2012 SCR sprzedał dwie kamienice, a w czterech piętra budynków. Spółki nie stać na to, by skorzystać z unijnych pieniędzy na remonty. Jeszcze więcej problemów jest ze spółką Nieruchomości i Opłaty Lokalowe, która sprzedała po kosztach i w niejasnych okolicznościach kamienicę przy ulicy Niepodległości.
Jednoosobowo został przygotowany przetarg, regulamin przetargu, przetarg źle przygotowany, bo z wadą prawną, w dniu przetargu zostaje odwołany i następny przetarg jest przygotowany i na 2 dni przed przetargiem jest zmieniona specyfikacja do tego stopnia, że zmienia absolutnie atrakcyjność kamienicy.
Według radnych Platformy Obywatelskiej cena kamienicy została znacząco zaniżona, czego dowodem miały być inne transakcje w tej okolicy.
Stosunkowo niedawno w pobliżu, przy tej samej ulicy sprzedano bar Ekstra. Nieruchomość czy obiekt do wyburzenia za kilkakrotnie wyższą cenę, za kilkakrotnie wyższą cenę w sytuacji takiej, kiedy za kamienicę wzięto tylko 2 100 000 złotych.
Radni PO w ostrych słowach krytykują to, co dzieje się w naszym mieście i radykalnie domagają się likwidacji zarówno SCR-u, jak i nieruchomości i opłat lokalowych. Podczas konferencji prasowej Szczecin został nazwany miastem straconych szans, w którym rządzi, tu cytat, prezydent Leniuch.
To, co widzimy aktualnie, pokazuje, że Szczecin stał się leniuchowem.
To nie powinno tak być, że prezydent Leniuch ma zastępców leniuchów, każdy załatwia swoje sprawy, sprzedaje to, co chce i komu. Poza kontrolę radnych jest wyprowadzana ogromna część majątku.
Czy miasto zlikwiduje kontrowersyjne spółki? Trudno powiedzieć. To byłoby oczywiste przyznanie się do błędu, ale prezydentowi coraz trudniej udawać, że spółki działają dobrze, gdy raz po raz wychodzą kolejne uchybienia w ich działalności.